Zawołały mnie dzisiaj karty Thotha, żeby sięgnąć po nie. Nas wybierz! <laughs> Do wyciągnięcia kart na weekend 20-21 stycznia. I te karty na ten weekend to jest trójka różdżek lub buław oraz karta numer 11 zwana u Thotha żądza, pożądanie, lust po angielsku, a w kartach Rider-Waite-Smith to jest odpowiednik karty siła. Obie te karty są bardzo ogniste. Do tej karty przypisany jest znak barana, do tej karty jest przypisany znak lwa. Bardzo ogniste znaki. Mówiąc tak pokrótce, taki układ oznacza, że jesteśmy bardzo gotowi, w pełnej gotowości, o tym mówi trójka różdżek, żeby dać ekspresję, wyraz swojej pasji, swojej namiętności, swojej sile życiowej. Karta żądza pokazuje, zobaczcie, nagą kobietę siedzącą na lwie i jej celem jest pokazanie takiej siły życiowej, która płynie z instynktu, namiętności, seksualności. Podobnie jak w talii u Artura Waite-Smitha i Pameli Colman Smith, czyli Rider-Waite-Smith, tej takiej klasycznej talii, mamy też kobietę i mamy lwa, ale zobaczcie, jak inne jest pokazanie, jest interpretacja tego znaczenia. Tutaj ta kobieta jest łagodna, delikatna, w białej sukni, niewinna. Tu ona nie jest niewinna. No podoba mi się to znaczenie, dlatego że jest mniej pruderyjne. Trzeba Wam wiedzieć, chociaż nie o tym jest ten film, że twórcy tej talii byli bardzo gorliwymi katolikami, byli bardzo też przesyceni wartościami katolickimi, co miało oczywiście wpływ na to, w jaki sposób pokazywali znaczenia tarota. Tutaj katolicyzm czy te wartości katolickie nie miały wpływu na Aleistera Crowleya. Jest ta interpretacja inna. Mówiłam niedawno zupełnie na sesji jakiejś klientce o seksualności, bo to jest karta, która pokazuje o tym, jak można czerpać z namiętności, z erotyzmu, seksualności, siłę życiową, nie tylko dla przyjemności, ale dla wyrazu kreatywności. Bo z jednej strony seks jest podpięty pod instynkt i służy prokreacji, służy temu, żebyśmy przetrwali jako gatunek. To jest ta taka bardziej zwierzęca nasza natura i ona jest tutaj pokazana jako ten lew.
Ale seks ma też wymiar duchowy. Tym się Aleister Crowley bardzo interesował, czyli tantrą, drogą tantryczną, jako eksplorowania swojej namiętności, bliskości z partnerem, z partnerką po to, żeby rozwijać swoje możliwości, możliwości jako człowieka, samopoznania. Więc i to jest taki rodzaj seksualności, który niekoniecznie musi się wydarzyć wtedy, kiedy czujemy, że mamy taką wielką ochotę, tylko o taką namiętność, właśnie to mówiłam klientce, o taką namiętność trzeba dbać. Pięknie o tym mówią Zosia i Dawid Rzepeccy na swoich warsztatach tantry. Jeżeli nie znacie, to sobie sprawdźcie. To jest o tym, o takim pielęgnowaniu do końca życia, jeśli się jest w kimś w relacji, pielęgnowaniu tej namiętności jako energii życiowej. I karta Trójka Buław w powiązaniu z tą naszą dzisiaj żądzą mówi: jesteś na to gotowy, jesteś pełna, jesteś gotowa, żeby dać wyraz swoim namiętnościom. Tego Wam życzę.